No witam wszystkich. Chciałem się zapytać, co wam się nie podobało w ogóle w filmiku. No bo tutaj dużo komentarzy dostaję właśnie na ten temat i nikt nie umie odpowiedzieć na to pytanie. No co wam się nie podoba? To, że ja mówię prawdę? To, że ja po prostu pojechałem po tekstach? O to chodzi? No dobrze, na chwilę nie rozumiem was. Może mało pokazuję wam w filmiku? Może mało odpowiadam na wasze pytania? Tego nie wiem. Jak tam Windows 8? Aktywowaliście jego? Tak jak podałem, czy jeszcze macie jakieś problemy? Bo jak macie problemy, to piszcie do mnie. A nie piszecie bzdury bezsensne. Wy się chyba widzę... Może wy jesteście hejterami i dlatego mnie tak komentujecie. Bo widzę, że co nie rusz, ja wystawiam, to już wam się nie podoba. Może wy coś niby podstawiacie się jako użytkownicy YouTube, a jesteście hejterami, sorry. Nie wiem. Tego nie wiem, nie będę wnikać w tę sprawę. To są wasze sprawy. Opisałem wam dużo. Pisałem o Windowsie. Pisałem o Need for Speedzie, wam powiedziałem. Puściłem prezentację tego Windowsa, jak to wygląda, co ma, co nie ma. Co ma, jakie wady, nie wady. No to wiadomo, że ja się uczę robić filmiki tego na YouTube. Ale to nie znaczy, że mam być z grubej rury jechany, że o, ten nie nadaje się, bo tamten jest do dupy. Musicie troszkę, nie wiem, to piszcie dokładnie mi, co wam się nie podoba lub co chcecie, bo tak to ja nigdy nie będę wiedział, co wy chcecie, a czego nie chcecie. No tego piszecie, ty tam pedale, ty i pt, i pt. Napisać, kurde, dokładnie o co wam chodzi, jakie filmiki chcecie, jakie nie i koniec. No bo szkoda mi czasu na takie filmiki robić, jak wy nic nie napiszecie, nic mi nie powiecie. Chociaż powinniście doszanować to, co ja robię, ale to wasza sprawa, nie moja. I się zastanówcie się, co jest tutaj źle, bo teraz ja staram się, robię wam recenzje różne, robię vlogi w miarę dobre.
To o co wam chodzi? To może zacznijcie sami vlogi puszczać. To ja was zacznę oceniać. Mam dla was szacunek, wy też powinniście, ale widzę, że wy nie macie szacunku do mnie. Was to gówno obchodzi. To po co wchodzicie na mój kanał? Nie pasuje wam, to nie wchodzicie mi na kanał. Jak nie chcecie, to idziecie indziej. Chcecie wchodzić na kanał, to wiedzcie o tym, że chociaż posłuchajcie tego, a nie robicie widły nie wiem z czego. Powiedzcie, że czegoś tu brakuje, czy co, a nie robicie szum bez sensu. Bo ja nie wiem, o co wam chodzi, nie wiem, co ja mam nakręcić, nie wiem, jak wam przekazać. Napiszcie dokładnie, o co wam chodzi, co wam się nie podoba, co trzeba byłoby zmienić. A nie, piszecie, popiszecie. Piszecie jak małe laty. Chyba jesteście dorośli troszkę i chyba wiecie, co chcecie, czego nie chcecie. Takie jest moje zdanie. Nie wiem. Musicie sami mi napisać wreszcie. Albo po prostu zakończę robienie vlogów i taki finał będzie, no bo szkoda mi taki czasu na takie bzety. Bo wam się nic nie podoba. To po co ja mam marnować czas, po co ja mam marnować baterię, po co mam w ogóle marnować prąd? Jak wam się nic nie podoba. To zastanówcie się. Czy to w ogóle warto ciągnąć vlogi, czy nie warto. Jak jest warto, to napiszcie dokładnie. I nie gadajcie o Janem Pawłem II, bo mnie to nie interesuje. Mnie to nic nie interesuje mi te tematy, co wy pytacie się o Janem Pawłem II. Nie pytajcie się, bo to i tak wam nie odpowiem, i tak nie odpowiem na to pytanie, bo mnie to nie interesuje. Was interesuje, to sami sobie odpowiedzcie, ale nie mi. Dobrze? No i przemyślcie to, co teraz nagrałem. Czego chcecie, czego w ogóle chcecie, czy ja mam dalej nakręcać, czy po prostu zakończyć już ostatni blok i już nie będzie nagrywania. Wasza sprawa, wasze przemyślenia, ja wam tylko mówię to, co wiem i to, co czytam. Dobrze? Pozdro.